Misiu, gdzie ty wędrujesz? Puch! Oj, mama chyba musi pomóc, bo sam misiek nie wstanie. Zgadza się? Oj. Op. Opa. No i już. Idziemy dalej. Proszę bardzo, tutaj Wojtek się wybiera. No i co teraz, kochanie? Bo tutaj przeszkoda jest straszna. Halo, popatrz na mamę. Wojtek. Taka nam się zima zrobiła. Nie nasypało dużo śniegu, ale tak w sam raz na spacer, prawda? O! No i co? Oj, nie wstaniemy. No to muszę pomóc.